Witamy serdecznie.
Z tej strony Oliver i dzisiaj e, multipaki przedostatnie.
Arek. Przedostatnie dzisiaj e, kolejny pojedynek jest dwa jeden dla...
Dla ciebie.
Ha, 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 tak. Czyli dzisiaj jest szansa na remis dla Oliverka. Mamy właśnie jeszcze cztery, tak jak Oliver wspomniał.
Mm.
No, no to Oli, los, Oli losuje dwa.
E, ten i ten.
Ten mówisz ten i ten, czyli te odjeżdżają, odjeżdżają na następny odcinek.
Ten mój. A te. A ja już otwieram.
Poczekaj, no dobra, no już tak się rączki palą.
No.
No to dobra, jak Oli mówi, że otwieramy.
To otwieramy.
Tak, folia odjeżdża też.
Juhu.
No i dobra, co tam się schowało?
Rybus i <laughs> nie chce się odkleić.
Aha. I co? A, przykleili się bracia. <laughs>
<laughs> Jakiś napastnik. O.
No to powoli.
O.
<laughs> Jest.
E, Dzsudzsák.
O, Dzsudzsák. Fehervaru, super, to jest karta.
To nie Fehervar.
A nie? A to jest ten Debrecen.
Debrecen.
Tak, to jest węgierski klub, przepraszam, pomyłka.
Debrecen.
A ja mam Kamil Glik. Ho, ho, proszę Państwa, czyli jest Glik u mnie i co? Końsy, końsy to. Nieważne.
Ja też mam końce.
No ja wiem, że masz. I popatrz.
Hakimi.
Hakimi, Paris Saint-Germain, czyli dzisiaj będzie...
Wow.
A, no nie będzie pojedynku, bo Dzsudzsák nie ma kart.
O.
<laughs> No to dobra, to zobaczymy, który lepszy.
To kto lepsze karty?
Tak, który ma lepsze karty znowu.
Haha, i ja rarkę trafię.
Rarkę Oli trafi. No ciekawe.
Czekaj, tutaj, nie.
Co na razie otwieraliśmy multipaki, to jedna rarka była, nie?
Pa. Ty dasz na twoje i tutaj będzie taka połowa. O.
A tak chcesz? No to czekaj, damy te końce na końcu. No.
O. Okej, to ty zaczynaj.
Daj równo, daj równo te Oli limitki. O.
Ty zaczynaj.
Ja zaczynam. Dobra. Z lewej czy z prawej? Z prawej.
Nie wiem.
Z prawej, bo tu tak w sumie są.
I dzisiaj znowu rarka.
No fajnie by było, nie?
No ale nie znowu Fernando.
Albo nie Tadić.
Albo nie De Bruyne.
No właśnie. No oby jakaś się trafiła.
Lewandowski, Oblak.
Tak, Lewandowski by było super.
No.
Olympique Lyon. A Palmeiras.
Palmeiras.
No, Hakimi by miał punkt.
Icardi, Chelsea.
Chelsea i dwie złote, napastnik, napastnik.
No.
Co?
Ja tylko...
Obojętnie, bo na... O, Harry Kane, International Star.
O, o. No te złote to są.
No to już odłożę zaraz. I Boca Dominator Pavon.
Pawon.
Czyli złote odkładamy tu, bo będziemy złote porównywać. A jakby złoty był remis, będziemy patrzeć na bazówki, nie Oli?
No.
Bo ja miałem wtedy fajne bazówki, to było, pamiętasz?
No.
Mbappé i Roberta trafiłem na bazówce wtedy.
No.
I z Juventusu dwa.
Lopez.
Tego coś nie kojarzę.
Mm, nie wiem, ci powiem.
E, Barcelona.
Frenkie de Jong. A wczoraj Barcelona przegrała z Atletico dwa zero, Oli.
Bayern. Co?
No.
O, poła.
Oli ma dwóch pomocników. Ja miałem dwóch napastników.
Inter i O, A, O, E.
<laughs> Brozović i A, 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 O, U, A, o, nie wiemy jak to czytać, ale Olympique Lyon.
A, O, A, O, No.
A czemu nie dawaj tam pod te, bo to tak by wyglądało, jakby było z tego, wiesz, daj sobie tak niżej trochę, tak jak ja.
Aha.
Dobra, czyli co, druga, druga saszetka.
Ja multipack mi spadł.
Druga saszetka. Kto, kogo tam przyniesie?
Szachtar.
Tak, Szachtar Patryk. O, Chelsea znaczek. Znowu Szachtar, Maicon. Real Madryt. I co? Pa, zaś dwa czerwone. Wtedy były dwa zielone, dwa czerwone. Dobra, obojętnie.
Nie, było dwa pomocni.
Ja miałem, ale ja miałem dwóch zielonych, czyli dwóch napastników. Al, Alaba. Nie, Alba, przepraszam, Alba. I drugi czerwony obrońca Mats Hummels. No to ładne na razie.
Ja nie mam tu miejsca.
No to daj te bazówki sobie tam całkiem z boku. A tu jest tak, o. No i gdzie te rarki, Oli? Gdzie te rarki?
Nie wiem, gdzie te rarki. Gdzie się schowały?
No.
O, Olimpik?
<laughs> O, no proszę, jest i Ajax.
Ha! Ajax, to Ajax też dodam.
Nie, to nie są złote.
Olimpik? O.
Ajax jest liczony, znaczy...
Palmeiras?
Oli, bazówki te są liczone jako bazówki w sumie, nie?
Dobra.
Tak, niby to tak zrobili teraz.
No.
Choć powinno być, powinno być jako złote, nie?
Mount. I...
I...
O.
Uuu.
Uuu.
Sadio Mane. Dobra, dobra, lecimy dalej.
No chyba ja jestem teraz lepszy, bo mam Game Changera.
No. No, w sumie to tak. Na razie tak. Ale czekaj, czekaj.
Mhm.
Zobaczymy, co u mnie tu przyniesie los. Borussia Bellingham.
Belling.
Chelsea James. Boca Varela. Inter Darmian. I o, napastnik i obrońca.
O, o.
To obrońca Boca.
Fans.
Znaczy fans, tak. Tak, tu są złote. I napastnik. A i João Felix, tego też już chyba mam kilku.
O. Nie mamy.
Nie? Nie mamy go?
Chyba nie.
A ja myślę, że tak. Ktoś go kojarzył z Felixem.
Ten...
Felix to się czę-, często chyba trafia.
Tak?
Mhm.
Czy mi się klej teraz klei?
No to ty...
Mm.
Daj rączkę, ci zdejmę to.
Nie mam już.
Już nie masz? Dobra. <laughs>
O.
Mogli zrobić tak, żeby te saszetki tak leciały, a nie tak klej, ale obojętnie.
No już trudno.
Lukaku, Atletico,
O.
Morata, u i Felix,
No. Ktoś trafił bazówki konkretne teraz.
De Paul i De Vrij.
International Star. Inter.
Tu te złote.
Dobra. Teraz ja mam już czwartą saszetkę. Ja zaczynałem.
Tak.
<laughs> Matthijs de Ligt, Juventus. Trippier, Atletico Madrid. Manchester United, Greenwood. Liverpool, Arnold. I dwie złote, dwóch napastników znowu.
Hmm.
Neymar, o, International Star, czyli ja mam dobrą kartę. I Magic and Sterling, czyli moja saszetka dobra. Jeśli chodzi o złote, fajne. Czyli Oli już czwartą też bierze.
Milan. O.
Salah, no.
Olympiakos.
No i w końcu jakiś Ajax. No, na bazówce, bo bardzo mało Ajaxu się trafia, jak na złość dla mnie.
Martinez, nie mamy go.
<laughs>
Palmeiras i o Peta, Petriak.
I, i Petriak. To jest Game Changers Fehever. Przedostatnia saszetka u mnie już. O, jakieś logo. No i proszę, nawet B V B się trafiło. Logo tu. Teraz Maguire, Manchester United. A C Milan, Tomori, Chelsea, Timo Werner. I dwóch napastników. Znowu mam dwóch napastników. Uwaga, uwaga. U Karim Benzema, International Star.
Benzema.
I
O.
Inter Dominator Martinez. No, coś chyba nie mamy tej rarki, Oli. Ja mam już tylko jedną.
A mam dwie.
Ja ją odstawię już. O, oderwę z tego.
Aha. O, Barcelona, nie kojarzę.
Ja też nie.
Fehervar. Borussia.
No, Haaland.
City. Y. O!
Wow, jest, proszę, właśnie, wykrakaliśmy.
Jest! Numer jeden.
Numer jeden, Arnold. No, elegancko, proszę, rarka.
No, to już się wykisiłem. <laughs>
Synek, synek, coś ty zrobił, mnie wykisił mnie. <laughs> No dobra, wy, wykiwałeś mnie dobrze. <laughs> Elegancko, gratulacje Gabriel.
Dzięki. A tu Jezus.
Tak, no to Oli mnie wykisił. No to trudno, ty, no czekaj, czekaj, bo jeszcze może a nóż widelec, łyżka się trafi u mnie, nie? Chociaż wątpię w to. Łukasz miał dwie rarki, nie? W dwóch multipakach.
No.
No, <laughs> haha, a to.
Aha.
No, <laughs> Inter. Dobra, lecimy. Varan. Neko. Fehewer. Fehevar. Verratti. Paryż. I co? I co?
O, o.
Dwóch obrońców. No to lecimy.
Jaki pewny.
Kimpembe, Paryż. I ostatnia moja karta nazywa się Titan Stones, czyli przegrałem. <laughs> Ali mnie wykisił. <laughs> Dobra, pokazuj.
Ej, no pa, i znowu.
No, no weź to, weź tą dyktę już ten papierek daj, Oliwerek. Co to się klei ci do paluszków? Daj mi to już.
No bo ja mam małe, małe rączki mam.
Małe masz rączki, tak, jeszcze małe rączki, a duża buzia. <laughs> Czasem.
O, Courtois nie kojarzę.
No, to się zaraz okaże po filmie.
Boca, e, Fehervar, Pekari, Barcelona,
Mhm. Piqué.
Rabiot.
Tego nie kojarzę, Rabiota. Na zdrowie, niech żyje.
<coughs> Dzięki. I o, Jorginho.
I no, też chyba go nie mam, Magic and Jorginho.
Nie mamy.
Czyli co? No nie mamy co patrzeć, nie? <laughs> Chociaż tak popatrz, pokażemy, jakie ja trafiłem, nie?
Jakiś.
Ja trafiłem Stonesa, Kimpembe, Martinez, Benzema, Sterling, Neymar też fajny, Bok, ten Felix, ten ciężkie ma nazwisko, Isqueter, nie wiem, nawet sobie język połamie, <laughs> Hummels, Alba, Pavon i Harry Kane, czyli też nie, nieźli, nie?
A ja Ra, e, Arnold La, Rarka, e, Jorginho, Rabiot,
No.
Gabriel Jesus, e, Petarajak, czy De Paul, e, De Vrij, Mount, e, Luan, Mane, Game Changer, e, Aouar
Petriak, Petriak, tak chyba się czyta. I Brozović.
i Brozovic.
No, bardzo ładne karty, naprawdę złotym się podobają. Tak, Oli mnie wykisił, jak on to powiedział, czyli gratulacje, synek.
Dziękuję. I teraz dwa dwa, a kto ostatni multipack wygra, to jest.
Czyli co, fajnie się zrobiło, bo zostały nam dwa multipaki i jest remis dwa do dwóch w tych pojedynkach multipakowych.
Tak.
Czyli w ostatnim wydaniu, w ostatnim odcinku się wszystko tak i się określimy, kto wygrał, kto dostanie medal z czekolady
Wydarzy. I kto, i kto wykisi.
<laughs> przeciwnika.
Także mamy nadzieję, że Wam się podobało. Kolejna rarka, co multipaki, pojedynki to rarka, także oby tak zostało i w ostatnim pojedynku oby tak się też trafiło, nie?
Wiadomo. Tak.
Invincible na przykład nam jeszcze trzeba.
O, no.
No. Także zapraszamy na ostatni pojedynek w następnych dniach.
No. Tak, a mo jeszcze czekamy na e, zdanie i, i już jest tylko jedna rzecz.
Mm.
Giftbox jeszcze, jeszcze nie ma, ale wszystko już jest.
Tak, ale oni pewnie nam dopiero wyślą, jak będą wszystkie rzeczy dostępne, czyli giftbox jeszcze.
To będzie się potem działo.
Tak, ale no to dalej czekamy. Ale dzisiaj dziękujemy.
Tak.
Zostawcie łapkę w górę.
Mhm, proszę subskrybować, jak jeszcze nie zasubskrybowaliście.
Tak, polećcie znajomym nasz kanał, żeby też sobie poglądali pojedynki karciaków.
Mhm. Karciok.
<laughs> Jak to na Węgrzech mówią, karciaki. No i dziękujemy za dzisiaj.
Dobra. I cześć.